Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale Świadomy Trening. Ja nazywam się Adrian Bugno, jestem trenerem personalnym i fizjoterapeutą, tak jak mogliście się dowiedzieć w moich poprzednich filmikach. W drugim odcinku opowiedziałem Wam coś na temat problemu z, z kręgosłupem, dlaczego, skąd to się to bierze, dlaczego takie problemy są i mniej więcej w jaki sposób powinniśmy nad nimi pracować. A w tym odcinku już pokażę Wam konkretne ćwiczenia, które pomogą Wam przede wszystkim wzmocnić mięśnie głębokie brzucha, wzmocnić mięśnie grzbietu, zwiększyć elastyczność, gibkość Waszego kręgosłupa. Także zapraszam Cię serdecznie do oglądania. Pierwsze ćwiczenie jest to tak zwane czworakowanie. Przyjmujemy pozycję ciała, której opieramy się na dłoniach oraz na stopach. Tutaj bardzo ważne jest zwrócenie uwagi na to, aby nadgarstki nie znajdowały się pod barkami, kąt dziewięćdziesiąt stopni w biodrach oraz w kolanach. Kolana powinny znajdować się tak powiedzmy między około dziesięć centymetrów nad podłożem. Plecy oczywiście wyprostowane, napięte mięśnie brzucha. Powinniśmy w tej pozycji wytrzymać około czterdziestu do sześćdziesięciu sekund, powtarzając to ćwiczenie w trzech lub czterech seriach. Najpierw samo utrzymywanie pozycji będzie wystarczające, jeśli okaże się, że to ćwiczenie jest dla Was za łatwe, wtedy możemy dodać właśnie naprzemienne dotykanie lewego i prawego barku oraz prostowanie jednej i drugiej nogi. Kolejnym ćwiczeniem jest tak zwany dead bug, z angielskiego zdechły robak. Ręce powinny być tutaj skierowane do sufitu, nogi uniesione do góry i ugięte w kolanach. Stabilny tułów, napięte mięśnie brzucha, plecy powinny lekko przylegać do podłoża i naprzemiennie prostujemy lewą rękę, prawą nogę oraz prawą rękę i lewą nogę. To ćwiczenie powinniśmy powtarzać w trzech seriach po około dwanaście do czternastu powtórzeń. To ćwiczenie jest doskonałe, jeśli chodzi o wzmocnienie mięśni głębokich brzucha oraz żeby popracować tutaj nad stabilizacją centralną. Kolejne ćwiczenie. Leżymy na plecach, ręce szeroko rozłożone, nogi uniesione do góry, ugięte w kolanach pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Przenosimy ciężar ciała raz na lewą, raz na prawą stronę. Nie odkładamy nóg na ziemię. Ręce oraz barki powinny cały czas przylegać do, do podłoża. Na pewno będą tutaj intensywnie pracowały mięśnie skośne brzucha i będziemy pracowali sobie tutaj nad odpowiednią elastycznością i gibkością odcinka lędźwiowego kręgosłupa, więc to ćwiczenie doskonale się sprawdzi, aby rozluźnić sobie dolny odcinek grzbietu.
Ostatnie już, czwarte ćwiczenie. Przyjmujemy tutaj pozycję na czworaka i wykonujemy pełne wyprosty oraz zgięcia kręgosłupa. Doskonale to rozciągnie i zmobilizuje cały kręgosłup. Jest, jest on zazwyczaj bardzo sztywny w przypadku osób, które bardzo długo siedzą i nie mają zbyt dużej aktywności fizycznej na co dzień. Dodatkowo zaraz możemy wykonać sobie ruchy okrężne kręgosłupa, zarówno w lewą stronę, jak i w prawą stronę. Świetnie tutaj też popracujemy nad mobilnością całej obręczy barkowej oraz miednicy. W kolejnej pozycji, którą tutaj przyjmę, ciężar ciała tak naprawdę jest głównie na moich rękach i stopach i powoli, kręg po kręgu, zginamy cały kręgosłup, aż powoli przechodzimy do pełnego wyprostu kręgosłupa. Zwróćmy tutaj szczególną uwagę, aby to ćwiczenie wykonywać bardzo dokładnie i powoli, tak jakbyśmy chcieli wykonać ruch krąg po kręgu. Jest to doskonałe ćwiczenie ogólnie, żeby wzmocnić siłę całego naszego ciała, ale przede wszystkim właśnie zwiększyć tą mobilność, elastyczność mięśni grzbietu, mięśni brzucha oraz zmobilizować w pełni cały kręgosłup, na przykład po całym dniu siedzenia. Mam nadzieję, że podobały Wam się ćwiczenia, które dla Was przygotowałem. Jak sami widzicie, tak naprawdę jesteście w stanie wykonywać je w domu, nie musicie iść na siłownię. Wystarczy tylko tak naprawdę mata i troszeczkę wolnego miejsca, żeby wykonywać te ćwiczenia. Także pamiętajcie, przede wszystkim skupcie się na odpowiednim wykonywaniu technicznym tych ćwiczeń, na odpowiednim czuciu mięśniowym, bo to jest niezwykle ważne, żeby świadomie, stąd właśnie nazwa mojego kanału, ponieważ zależy mi na tym, żeby zawsze świadomie ćwiczyć i wykonywać ćwiczenia, bo wtedy daje to nam najlepsze rezultaty. Także jeśli spodobał Ci się mój filmik, pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał, zostawić komentarz, po-, polajkować ten filmik. No i zapraszam was, was już do kolejnego odcinka, w którym więcej już porozmawiamy o mięśniach pośladkowych, który też ma ogromny wpływ na nasz, naszą postawę ciała i na nasz kręgosłup. Także trzymajcie się, strzał!